Jak mnie uczono psychoterapii, to na jednym z warsztatów prowadząca przekazała swoją mądrość wyniesioną z lekcji jednego ze swoich autorytetów. A brzmiało to tak, żeby w procesie psychoterapii wspierać na tyle, na ile to konieczne, ale konfrontować na tyle, na ile to możliwe. Ja się za tym nie opowiadam w pełni. Myślę, że kluczowa w relacji psychoterapeutycznej i każdej jest adekwatność oparta o uważność na to, co tu i teraz jest ważne i potrzebne, ale sam trend jest mi bliski. Jak jest za dużo wspierania, a brakuje konfrontacji, no to jest się takim oniunianym komfortem, ale średnio się idzie do przodu w kwestiach kluczowych. I ludzie też to czują i na głębokim poziomie nie chcą być jedynie głaskani. Przynajmniej w psychoterapii, bo co do zasady kierują się tam po zmianę, a nie jedynie po komfort. Natomiast A I oferuje komfort w tym temacie. Zbyt duża konfrontacja mogłaby zrazić użytkowników, a to za duże ryzyko dla celów biznesowych. Więc A I jest uczona być taka, żeby była lubiana, żeby użytkownik nie musiał mieć w sobie jakiegoś takiego poruszenia, takiego <clears throat> kurczę, z jaką prawdą ja się spotkam, jak otworzę ten temat. Tak jak mamy takie poruszenie, jak rozmawiamy z przyjacielem, partnerem czy terapeutą. Drugi człowiek, jeśli jest w miarę dojrzały, to aż tak nie układa się pod nasz komfort. Raczej równoważy swoją wypowiedź tak, by była osadzona w jakiejś realności. Cały materiał znajdziecie Państwo na kanale Kamila Kaźmierczak na YouTube.